Siema, z tej strony Matt, a w tym filmie pokażę Wam, jak zlutować End City w cztery minuty. Jeszcze chciałbym zaznaczyć, że ta metoda dotyczy tylko lutowania skrzynek, a nie ma w niej miejsca na pozyskiwanie shulker boxów. Jeszcze na wstępie chciałbym zaprosić Was do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia łapki w górę, wbijajcie też na mojego Discorda, link w opisie i co? Miłego oglądania! Jak widzicie, wz- wziąłem sobie tutaj jako takie itemy, a tak właściwie te itemy to jest zbrojka Protection dwa diamentowa, łuk, trochę jedzenia, bo chorus fruity to żywić tym się szczerze nie da. I teraz tak, jak znajdziemy już takie End City, to trzeba w ogóle sobie wyznaczyć, gdzie chcemy pójść, gdzie są te pokoje ze skrzynkami. Tutaj akurat mamy trzy takie pokoje i mm, statek. To jest pierwszy pokój, to jest drugi i tam gdzieś jest jeszcze trzeci pokój ze skrzynką, bo tylko tam tak właściwie jest sens iść, jeśli chodzi o lutowanie. Chyba że ktoś chce się klepać z szalkerami, ale zabijając dwóch strażników, to wam mogę od razu pokażę, jaka to jest rzecz. No, nie za fajna. Po prostu um, klepa z szalkerami, jeśli nie chcemy zdobyć dropu z nich, nie ma żadnego sensu. Za to jeśli chcemy mieć y, shulker boxy, to zawsze jest to dobra rzecz. Więc teraz za pomocą kulek od shulkerów lecimy tutaj. Tutaj jest pierwsza komnata, jak widzicie, ze skrzynką i dodatkowo z enderchestem. Mamy tutaj też delikwenta, który wymaga sklepania. I po tej czynności można wkopać się, bo to jest najlepszy sposób. Najlepiej wkopać się po prostu przez dach, bo wiadomo, że jak będziemy robić to w ten sposób, to shulkery nas prędzej czy później wypchną. Ogólnie mając lepsze E Q, jeśli chodzi o shulkery, to wygląda to w ten sposób, że jedyne co one robią, to wnerwiają. Nie są w stanie nam zagrozić, nie są w stanie nas zabić, jeśli mamy dużo jedzenia i dobre E Q. A ja tutaj jakiegoś genialnego też nie mam. Więc najlepiej jak najbardziej ich unikać, tak jak tutaj wkopałem się po prostu. Zabieramy więc lód i wychodzimy.
Idziemy do drugiej lokalizacji, która nas interesuje. Yy, z czterech, mówiąc łącznie ze statkiem. Akurat w tym End City wszystkie te komnaty, które nas interesują, czyli te najszersze, tak jakby komnaty, które znajdują się na górze, yy, są tutaj, w tej części miasta. Więc dostajemy efekt lewitacji, w odpowiednim momencie cykamy perełkę. No i idziemy po skrzynki. Tutaj w tym przypadku szalkerów za dużo nie ma, dzięki czemu spokojnie możemy zlutować tą skrzynkę. Jak widać, jest całkiem dobry loot, ale my idziemy do trzeciej, ostatniej lokacji, która znajduje się tutaj. To miasto jest dosyć proste do lutowania, mimo tego, że znajduje się w nim całkiem sporo shulkerów w różnych dziwnych miejscach, tak jak tutaj widzimy te shulkery. Typamy się więc do ostatniej lokacji i tutaj już widzimy, gdzie mamy pójść po skrzynki. Więc idziemy po ostatnie skrzynki przed statkiem, który tam gdzieś widać na dole. On się właśnie nietypowo zrespił na dole, bo zwykle statki respią się trochę wyżej. Shulkery nas tutaj akurat w tym przypadku wypychają, uniemożliwiając nam y, sprawne lutowanie, przez co musimy zagrać stratem na dach. Czyli po prostu wkopując się od dachu. I właśnie tutaj to robię. Wkopując się dachem, zgarniam resztę lootu i idziemy do ostatniego tak właściwie miejsca, które nas obchodzi, czyli do statku. A najpierw trzeba trafić perłą. Jak już trafimy tą perełką, to zbieramy potki na heala. Jak ktoś ma mało życia, to, to oczywiście pijemy i walczymy z ostatnim strażnikiem, który dzieli nas od upragnionego trofeum, czyli elytry, która tu się blisko znajduje. Zbieramy więc lód z tych najbogatszych skrzynek w mieście, czyli ze statku, i elytrę, pierwszą na świecie. Miejmy nadzieję, że dobrze nam posłuży. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeszcze raz przypominam, jak y, Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba i co? Ja już się z Wami żegnam. Cześć.